Ja się zdeptuję. Witaj, Paulinko.
Witam Państwa bardzo gorąco. Radek Brzuska u mego boku. Mogę Ci złożyć życzenia, bo nie wiem, czy wiesz, że dzisiaj jest ostatni dzień września, co oznacza, przynajmniej o ile mnie pamięć nie myli, że dzisiaj jest Dzień Chłopaka.
Więc bardzo dziękuję za te życzenia.
Proszę bardzo.
I nie obrażę się, jeśli więcej życzeń, ponieważ nas jest więcej tutaj mężczyzn w ekipie, jeśli więcej takich życzeń nadejdzie od pań, które siedzą teraz przed telewizorami. Z góry za wszystkie dziękujemy. Ja dziękuję w imieniu swoim, Stefana Birka, którego widzieli Państwo przed chwilą na samym początku. Stefanie, tak, tobie też się te życzenia należą.
<laughs> Ale my dziś będziemy mówić nie tylko o Dniu Chłopaka, ale także o sprawach, które Państwa bezpośrednio dotyczą. Między innymi, co zrobić w momencie, kiedy upada biuro podróży i jak zaplanować sobie wakacje tak, by były one bezpieczne, a przede wszystkim także tanie.
To wszystko oczywiście po wiadomości, która zelektryzowała cały kraj i ładnych kilkuset turystów po upadku oczywiście biura Orbis. O tym będziemy rozmawiali za chwilę. Będziemy rozmawiali także o ubezpieczeniach samochodowych. Okazuje się, że wielu z nas może liczyć na samochód zastępczy, o czym do tej pory nie wiedzieliśmy. Do tego tematu wrócimy za chwilę, bo jak zwykle kawę czy herbatę zaczynamy od wiadomości. W studiu jest już Michał Siegieda. Mam nadzieję ubezpieczony.
Dzień dobry.
Na urlopie nie jesteś, więc nic ci nie grozi.
Ubezpieczony na urlopie już byłem, a rozumiem, że życzenia na Dzień Chłopaka do nas też dotrą.
Jak najbardziej, proszę bardzo. <laughs> Oczywiście.
Dziękuję.
Z panią Anną Kłosowską z portalu rynekturystyczny.pl. Witam bardzo gorąco.
Żyjemy.
Mniej więcej od 2 dni, czyli upadek kolejnego biura podróży Orbis Travel.
Po Select Tours, tak.
No właśnie, zastanawiam się, czy my jesteśmy w stanie się ochronić przed taką sytuacją. To znaczy, czy możemy wybrać tak biuro turystyczne, żeby mieć, powiedzmy sobie, 99% pewności, że ono w czasie naszego urlopu akurat nie upadnie.
Znaczy powiem tak, najpierw może skomentuję upadek, prawda, tego biura, bo mimo wszystko, jakkolwiek te szepty, a właściwie czasem w branży się słyszało, że coś się dzieje, bo to się słyszy, natomiast Kowalski tego nie słyszał, prawda?
No właśnie. Mhm.
I dla Kowalskiego był to szok. Orbis.
6 minut po godzinie 7. Państwo oglądają program Kawa czy Herbata. A dziś prosiliśmy, by przysyłali Państwo do nas na adres kch@tvp.pl oczywiście takie pierwsze znaki polskiej złotej jesieni, albo takie, które mają Państwo utrwalone gdzieś w swoich archiwach. I taką piękną złotą jesień mamy na fotografiach. Na przykład na tej, zaraz ją sobie tutaj zobaczymy dokładniej. Pozdrawiam jesiennie, pani Kasia nas pozdrawia. Proszę, jak pięknie. Nie wiem, w którym miejscu w Polsce znajduje się to właśnie miejsce, ale wygląda rzeczywiście uroczo. Druga fotografia. W bardzo podobnym klimacie, tym razem od, no nie wiemy od kogo, ale czyż jesień nie jest piękna? Takie hasło pojawiło się. No i jak patrzymy na tę fotografię, to co tu dużo mówić. No jesień jest piękna, jedna z najpiękniejszych pór roku. Gdyby nie to, że jest zimno oczywiście, no to byłoby jeszcze, jeszcze cudowniej.
A tu uda nam się tę fotografię również pokazać. Dumny właściciel dumnej dyni, jak się okazuje. Pozdrawiam z Olsztyna. Pan Magda Wiercioch, z którą już dziś łączyliśmy się z Łodzią, przekonywała nas do tego, że Łódź jest doskonałym miejscem do uprawiania skoków narciarskich i do tego rzeczywiście przekonywać trzeba. Natomiast do tego, że Łódź jest stolicą polskiego komiksu, przekonywać chyba nikogo nie trzeba, choć są tacy, którzy pewnie jeszcze o tym nie wiedzą. Ale o tym Magda wraz z jej gościem na pewno wszystko powiedzą i podpowiedzą Państwu, dlaczego tak jest.
Przekonać się na własnej skórze, nie tylko słuchając tych płyt, które mamy specjalnie dla Państwa i mogą je Państwo zdobyć, dzwoniąc pod numery wskazane na ekranie, ale także można wybrać się na koncert już jutro w warszawskim klubie Stodoła, na który bardzo serdecznie już teraz zapraszamy.
I mamy dla Państwa też zaproszenia na ten koncert, ale drugi koncert dla tych wszystkich, którzy do Warszawy nie zdążą dotrzeć w piątek, to także koncert w Krakowie w sobotę. A zatem bardzo gorąco zachęcamy. Thank you very much for
Dziękujemy bardzo
It was a pleasure to have you here in our
this meeting.
za wizytę. To była wielka przyjemność mieć Ciebie w naszym studio.
studio. Thank you.
I zapraszamy Państwa na kawę czy herbatę już jutro w naszym własnym imieniu.
A jutro, proszę pamiętać, to będzie już piątek, czyli weekendu początek. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.